Witam serdecznie wszystkie koziorożce w czytaniu na żywo, właściwie na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Życzę Wam z nowym rokiem wszystkiego co najlepsze. Słoneczka, radości, miłości, szczęśliwości, odwagi, wiary w siebie, finansowego dobrobytu, miłości, zachwytu i szczęśliwych zbiegów okoliczności. Nowy rok nam się zaczął, więc niech będzie piękny i cudowny. A ja Wam dziękuję za wszystkie poprzednie lata, za to, że jesteście, oglądacie, czatujecie, komentujecie, subskrybujecie, udostępniacie i łapeczki zostawiacie. Moi kochani, dla Was czytanie dla Waszego znaku na miłość, zdrowie, finanse. Bardziej inne czytanie już było. Playlista styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty i w komentarzu macie czasówkę, możecie wybrać swój znak. Tam jest czytanie horoskop, tarot i anioły dla wszystkich znaków zodiaku, więc też tam macie czytanie. I tam też są omówione aniołki, które są w dzisiejszym czuju. Tutaj te omówienia nie mają znaczenia, a czuje, czyli co twoje serduszko czuje, co ci dyktuje, są do wyboru, są to karty dodatkowe, które sami wybieracie dla siebie. Jeden aniołek fioletowy, dwa niebieski aniołek, trzy czerwony i na końcu cztery aniołek zielony. Pamiętajcie, że jest to czytanie zbiorcze i nie z wszystkimi może rezonować, więc bierzcie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Obejrzyjcie też sobie swój ascendent albo księżyc. Jak to wyliczyć, macie w opisie linki do tego filmu. Są tam linki podane, w które możecie wejść i obliczyć. Nie znacie swojej godziny, to ten drugi link, który też wylicza przybliżony twój ascendent i księżyc. Tak to wygląda. Pamiętajcie, tak jak powiedziałam, są to czytania zbiorcze, ale możecie też się zapisać na czytania prywatne. Kontakt do mnie jest po w opisie do filmu. Zachęcam, korzystajcie. Można też to zrobić za pomocą BeCoffee. Stawiając kawę, otrzymujesz odpowiedni rozkład. Wpisz w temacie, w komentarzu do kawy i jaki rozkład byś chciał. No i od, w zależności od kwoty, jaką wyznaczysz na kawę, tak długi będzie rozkład. Życzę cudowności i przechodzimy do czytania dla Was. Co tam w Waszej miłości, finansach i życiu. Ziemia, czyli praca, finanse, świat materialny. Co tutaj w tym kierunku się zadzieje w styczniu dla Was. Ok.
A odezwie się przeszłość, moi kochani, i jakieś sprawy związane z przeszłości. Sprawy, które dotyczyły kobiety i mężczyzny. I tutaj właśnie są jakieś nieuregulowane sytuacje finansowe, to w styczniu się jakby to odezwie, w jakiś sposób pokaże. To może dotyczyć pracodawca, pracownik. Jeśli małżonkowie gdzieś się rozstawali, a mają niepozałatwiane kwestie materialne, to też może się teraz odezwać i będziecie chcieli gdzieś tutaj stanąć na nogi z tym. Też wam to będzie spędzać sens powiek, żeby się w końcu finansowo z kimś dogadać. Sprawy ruszą z kopyta, nowe możliwości się pokażą, ale też przeszłość, tak jak powiedziałam, się odezwie. Coś zaczniecie w tym miesiącu finansowego, co w przyszłości przyniesie zyski, aczkolwiek nie będziecie pewni, czy w to wchodzić, czy nie. Wy się bardziej skupicie na relacjach, na uczuciach, na rodzinie niż na finansach. Pieniędzy raczej nie powinno wam braknąć w tym miesiącu. Ogień. Osobisty rozwój, temperament, zdrowie. Osobisty rozwój, temperament, zdrowie. Coś mi tak przyszło do głowy, że niektórzy z was będą spisywać testamenty. Tam jeszcze odnośnie tego finansowego. Co tutaj mamy? O, bóle głowy, skoki ciśnienia, przemęczenie. Zwróćcie uwagę na narządy rodne, zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Zbastujcie trochę z napojami wyskokowymi, bo to się odbije wam rykoszetem. Tutaj temperament duży, libido będzie na wysokim poziomie. Dla niektórych schadzki i randki, które się skończą w łóżku. Tak? Tak to wygląda. Tutaj jeszcze, jeśli chodzi o rozwój osobisty, to możecie być wodzeni na manowce, nie dostrzegać całej prawdy. Uwaga na to, co jesz, jak jesz i uważaj na podszepty sił nieczystych. Jeśli robicie rozwój osobisty, macie kartę diabła, a za chwilę szóstkę mieczy, więc żeby pod wpływem podszeptów nie zrobić kroku nie w tą stronę, co trzeba. Ok. Powietrze, myśli, komunikacja, idee. Jak tutaj to będzie wyglądać? Myśli, komunikacja, idee.
Uuu, komunikacja leży. Leży. Tak? Dużo takiego rozkminiania, myślenia, analizowania. No to koziorożec wam się włączy niezły. Yy, tutaj taki właśnie w tym miesiącu. I tutaj takie zastanawianie się, czy jestem sam, sama, czy z tym wszystkim, czy może jest ktoś koło mnie. Tak, są osoby koło ciebie, zwróć na nie uwagę. Yy, możesz otrzymywać zaproszenia, na które nie będzie ci się chciało iść, tymczasem warto na nie pójść. Coś się zawali, zwali w twoim otoczeniu i to spowoduje u ciebie takie przygnębienie, zmęczenie. O, tutaj widać też apatię w miesiącu styczniu, przemęczenie, niechęć do komunikowania się z innymi, najchętniej zamknięcie się w czterech ścianach samymi ze sobą. To trzeba przerobić, bo z tego będzie potem taki ciężko wrócić do rzeczywistości po prostu. Woda, czyli uczucia, emocje, pragnienia. Jak to wygląda u Was? Uczucie, emocje, pragnienia. Ruch, rozmowy, flirtowanie, poznanie kogoś. Jeśli jesteście singlem i to się skończy w łóżku. Jeśli nie chcecie mieć za dziewięć miesięcy, to się zabezpieczajcie. Tutaj raczej traficie na osoby takie, które chcą tylko na trochę, nie na stałe. Takie zwodzenie na manowce w związkach zgodnie, przyjemnie, fajnie, sympatycznie. Możliwe jakieś wyjazdy. W relacjach z innymi ludźmi też jakieś takie fajne gesty z przyjaciółmi. No, może być też przyjacielskie T A T łóżkowe. Zmiany idą w tym kierunku w uczuciach i to wielkim pędem. Jeżeli jesteś singlem, możesz właśnie kogoś poznać takiego, kto cię trochę zauroczy. Zanim przejdziemy do aniołków, to nasza adminka Wiola jest koziorożcem, więc dla Wioleczki rada taka w zamian w podziękowaniu za działanie na czacie. Wiola. Akasza się kłania, to jest jedno. Korzystaj ze spotkań, nie migaj się. Yy, uważaj na jakieś zapisy w życiu normalnym, ale właśnie Akasza cię bardzo wzywa. Zobacz, jak ta księga świeci. Także tutaj tak to wygląda. Spotkania tak, idź, korzystaj, nie wymiguj się. I jeszcze Abi zdaje się jest koziorożcem. To dla Abi. Abi.
<laughs> Podobnie jak Wiola, rozwój duchowy. Idź w te spotkania. A tasowałam karty. I Kasia Katę, z tego co pamiętam. To bardzo proszę, Kasieńka, park, serce i szczęście. Zrób ten krok, idź w to, w te spotkanie, w ten, ten ruch, w tą rozmowę, czy w ten interes z sercem, bo to rozwiąże twoje jakieś problemy. Dobrze, tak to wygląda dla Was. A przechodzimy teraz do aniołków. Aniołek numer jeden. Co dla aniołka numer jeden? Jak żeście wybrali aniołka numer jeden, przekaz dla Was. Informacje, wiadomości, które spowodują uśmiech na Twojej twarzy, zadowolenie, współpraca z przyjaciółmi, zyski zarówno emocjonalne, jak i finansowe. Równowaga i dużo, dużo pracy z duchowością. Zadowolenie, podróże, szczęśliwy los, czyli jakieś wyjazdy, spotkania, zarówno te fizyczne, jak i te w astralu. Akasza, nigdy nie jesteś sam. Zaufaj połączeniu z twoimi duchowymi przewodnikami i z jedyną prawdziwą miłością. Dla tych, co wybrali aniołka numer dwa. Już niedługo twoje problemy się kończą. Siły wyższe nad tobą czuwają. Już w styczniu masz szansę pozbyć się tej blokady. Od ciebie zależy, czy z tego skorzystasz. Paź mieczy, nowe wiadomości, nowe informacje, które możesz wykorzystać na swoją korzyść. Szukaj w urzędach, nie po ludziach, dowiaduj się, informuj się, bo są jakieś zmiany w przepisach, które możesz wykorzystać. Tak? Zadowolenie, spełnienie i radość. Nawet lepsze samopoczucie. Energetyczne więzy. Jakie więzy są przeszkodą, byś pełen radości, tańcząc kroczył przez życie? Zastanów się, jakie więzy masz jeszcze nie zerwane, nie przecięte. Mogą być rodowe albo z poprzednich wcieleń. Ok. I aniołek numer trzy. Już niedługo możesz coś załatwić, coś spełnić, na czym ci zależy, ale musisz zrobić ruch w tą stronę i uzbroić się w cierpliwość.
Może się wydawać, że świat wali ci się na głowę, że jest ciężko, że jest niedobrze, ale tak naprawdę to ty decydujesz o swoim losie. Tu mamy kartę cesarzowej, która potrafi zwalczyć przeciwności. Musisz tylko chcieć i zacząć coś robić w tym kierunku, nie tylko myśleć. Właśnie, trzeba będzie zawalczyć z przeznaczeniem, uśmiechem, uwodzeniem. A przeznaczenie mamy czarne, więc zwróćcie na to uwagę. I tutaj przyjaciel duszy, bądź najlepszym partnerem i przyjacielem własnej duszy. I aniołek numer cztery. Jeżeli w pracy były jakieś problemy albo nie mieliście pracy, to tutaj jest koniec. Wszystko można w urzędach pozałatwiać. Tylko trzeba, chcieć się ruszyć, uda się pozałatwiać tak, że do, takie spełnienie będzie. Wszelkie sprawy, które macie do pozałatwiania w urzędach, starajcie się to zrobić w styczniu, bo tutaj macie tak jakby mm, błogosławieństwo na tę drogę, tak? Yy, szóstka buław to zwycięstwo, ale dziesiątka mieczy to ciosy w plecy. I ja bym powiedziała tak, że ktoś was, wam pokazuje, że wam się nie uda. Mężczyzna. Niezależnie, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Mężczyzna, który wie lepiej, czuje lepiej, myśli lepiej, przynajmniej on tak uważa. A ciebie umacnia w przekonaniu, że ty nie wiesz, nie czujesz, nie umiesz. Może być ojciec, wujek, dziadek, sąsiad, pracownik, współpracownik albo szef. Ktoś, kto ciebie dołuje. Przestań się tym przejmować, olej jego poglądy, ty wiesz lepiej i zacznij ufać swojej intuicji. I ostatnie rozmowy, rozmowy i jeszcze raz rozmowy mogą zdziałać cuda. I na pewno ci się wtedy uda. Pamiętaj, nie taki diabeł straszny, jak go malują. Wszechświat chce twojej uwagi. Powierz się pełnemu miłości prowadzeniu wszechświata. Przepiękne karty. Życzę Wam cudowności. Zapraszam do oglądania kanału YouTube Wiedmiła Renata Gebo. No i szczególnie tej ostatniej listy styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty.